No po co non stop na ten numer wydzwaniacie? Ja nie rozumiem was. Wy to specjalnie robicie. Dokuczacie, znęcacie się. A ja właśnie widziałem. O, Jacek był. Jaki on film nagrał. Jaki głupoty on gada. Dobrze. To niech teraz inni ludzie go niech pilnują. Ja po prostu tam nie będę się nawet zbliżał. Tylko niech o, kuchnię dałem i co z tego, że dałem? Na panele i na nowe te zlew, a tamten zlew to niedawno, w tamtym roku kupowałem, to 446 zł chyba kosztował, pamiętam. No to poszedł won. Ja, niech sobie on żyje tam z tymi, z myszkami, z karulochami, z muchami. O, dobrze ja mówiłem, jak zobaczyłem te, na te, że zmienił. No normalnie tam tyle to much, to można z tych much to ogółem chyba zupę gotować. Buraczkową. <laughs> Dobra, tutaj, a właśnie chcę powiedzieć, że mam klucza do tego mieszkania. Właśnie był właściciel. Porozmawialiśmy. Ja mówię, o, tutaj ja kiedyś nie będę mówił co i jak. Ja mówię, tutaj jest i dobry bar niedaleko. To wszędzie można pysznie zjeść. Byłem. Właśnie. Tutaj można sobie normalnie odpocząć, a nie jak on wygląda. On tak samo w tych spodniach, tak samo zobaczymy, zima przyjdzie. Ja ogółem mam wynajęty w bloku. Jestem bardzo zadowolony. O, też podziękować można dla Krzyśka. No kurde, 25 lat go znam tutaj. O kurde, jeszcze chyba jak ja mieszkałem na Mickiewicza, to ogółem tam parę razy. Ale ogółem Geremek o. O. A ja zaraz pokażę wam tą kaszankę. Tylko kupiłem kawałek, żeby, bo do lodówki muszę patelnię. O, zobaczcie.
O. Pieczona. Bardzo smaczna. Mhm. Właśnie to. Tak musi być. Smaczna. I niedroga. Napoje o tym też o, kolę kupiłem. Mam napój jeszcze. Trzeba pewne rzeczy tu pokupywać. Tak jak w prawdziwym domu. Ja też przywiozłem patelnię nową. Tam co wynajmowałem. Też kupiłem garnek, patelnię i inne rzeczy. No i po prostu poszło won. No to przekonacie się, kto będzie miał lepiej. Czy on, czy ja. No na razie. <laughs> Śmiechu warte. Nikt non stop tym samym chodzi. On po prostu, że kąpie się? A co? Co mam brudny? Tam śmierdzący? Ja o dzisiaj musiałem pewne rzeczy. Niektórzy taksówkarze nie chcą go po prostu wpuszczać do samochodu, bo on śmierdzi. Śmierdził.